Siema, z tej strony Bibek, a to jest wstępny odcinek na kanał mój Bibek W. I co będzie się znajdować na kanale? Zapraszam oczywiście, witam oczywiście też. Na kanale będą się znajdować minigierki z MySG, jak już zresztą widzicie, że z MySG. Na początku, potem to jeśli się to będzie przyjmowało, no po prostu, to będzie i coś innego niż tylko to. Będzie z innych serwerów, nie tylko z serwerów ogólnie, lecz też, no, jakby to powiedzieć, ale też takie mniej więcej też powinny być minigierki. Strasznie mi się to podoba. Myślę, że wam też się to podoba. Zachęcam do subskrybowania mnie. Oczywiście, oczywiście. I no i pozostaje wam co? Pozostaje wam czekać, aż będzie odcinek. Co nie? Hehehe. Odcinek pojawi się we wtorek bodajże, prawdopodobnie, lub w poniedziałek, czyli no. Pojawi się 3 marca lub 4 marca. Także jeśli się spodobał Ci ten pomysł, pozostaw kciuka w górę pod tym filmem, komentarz i co? I zasubskrybuj mnie. Będzie mi to bardzo pomocne. Więc co? Więc jeszcze raz zapraszam i jeszcze raz przejdę ten parkour. Jeszcze raz. Więc co? Więc jeszcze raz. No to więc co? No to więc jeszcze raz. I jeszcze raz. Więc co powiecie na jeszcze jeden raz? A może jeszcze raz. Ło, co to za to było? Właśnie. Albo nic.
No to trzy. Aha, właśnie. Nie mam skina z powodów niewyjaśnionych. Yeah, patrzę sobie w majtki. Hej, mam zielone majtki. Majtki, majtki. Kupa, kupa, kupa. Teraz jest ten czas. To jednak nie był ten czas. Więc do zobaczenia w następnym. W pierwszym odcinku właśnie z tego serwera. Cześć!